Witajcie! Dzisiaj zagłębimy się w tajniki danych strukturalnych, które są kluczem do lepszej komunikacji z wyszukiwarkami. Przekonaj się, jak prostymi krokami możesz lepiej komunikować się z wyszukiwarkami. Zapraszam do oglądania.
Partnerem kanału jest holding Prime Avenue Group, realizujący projekty techniczne w zakresie marketingu i reklamy. Do grupy należą BrandLife, agencja brandingowa z czterdziestoletnią tradycją, Agencja Wrocławska, Digital Marketing trzysta sześćdziesiąt, propseo, techniczne S E O S E M, Viral Mood, video marketing, Coders Pilot, automatyzacja procesów biznesowych, BrandLight, branding w wersji light, Networth, mastermind dla przedsiębiorców.
Zadajmy sobie pytanie, czym są dane strukturalne? Dane strukturalne lub inaczej mikrodane, dane schema czy dane uporządkowane są po prostu zorganizowanymi informacjami dla robotów wyszukiwarek. Umieszcza się je w kodzie strony. Ale dlaczego są tak ważne? Ponieważ dane strukturalne pomagają wyszukiwarkom zrozumieć kontekst i zawartość strony, co może przyczynić się do lepszego pozycjonowania w wynikach wyszukiwania. Umożliwiają one również tworzenie bogatszych fragmentów, tak zwanych rich snippets, co może zwiększyć C T R z wyników wyszukiwania. I jakie wyróżniamy rodzaje danych strukturalnych? W pierwszym przypadku mikrodane to format oznaczenia danych strukturalnych w treści H T M L, który umożliwia przeglądarkom, wyszukiwarkom i innym aplikacjom internetowym lepsze rozumienie i interpretację zawartości strony internetowej. Mikrodane są zintegrowane bezpośrednio w kodzie H T M L strony i używają specjalnych atrybutów do oznaczania elementów. Następnie mamy kolejny rodzaj. Jest to rozszerzenie H T M L, które pozwala na wzbogacenie strony internetowej o dane strukturalne, używając atrybutów w kodzie H T M L. I te, ten rodzaj mikrodanych jest bardziej elastyczny niż poprzedni przykład, ponieważ pozwala na reprezentowanie bardziej złożonych relacji między obiektami i jest używany do osadzenia bogatych metadanych w stronach internetowych. I mamy kolejny format yy, wymiany danych i jest to format JSON zaprojektowany specjalnie do przenoszenia danych połączonych. JSON jest rekomendowany przez W trzy C jako metoda włączania danych strukturalnych do stron internetowych. Jest to szczególnie przydatne w kontekście aplikacji webowych i interfejsów A P I, ponieważ JSON jest lekki i łatwo przetwarzalny przez JavaScript. JSON pozwala na definiowanie kontekstów, co umożliwia określenie znaczenia danych. Jest to szczególnie przydatne w aplikacjach korzystających z danych połączonych, umożliwiając integrację danych z różnych źródeł i w różnym, i w różnych formatach.
I teraz chciałbym Wam opowiedzieć analogię odnośnie tych rodzajów danych. Wyobraź sobie bibliotekę z tysiącami książek. Aby łatwo znaleźć książkę na dany temat, potrzebujesz katalogu, który opisuje każdą książkę. Tytuł, autora, gatunek i tak dalej. W internecie strony to książki, a dane strukturalne to katalog, który pomaga wyszukiwarkom zrozumieć, co znajduje się na każdej stronie. I jeżeli chodzi o mikrodane, tutaj używanie mikrodanych jest jak dodanie do książki karty bibliotecznej z podstawowymi informacjami, tytułem, autorem i rokiem wydania. Następnie mamy kolejny rodzaj R D F A i pozwala ono na dodanie do książki bardziej szczegółowej karty bibliotecznej, która zawiera nie tylko podstawowe informacje, ale także opisuje relacje między książką a innymi obiektami, na przykład innymi książkami tego samego autora. I mamy jeszcze JSON. I tutaj wyobraźmy sobie, że JSON jest jak elektroniczny system katalogowania, który umożliwia łatwe łączenie informacji z różnych źródeł, czyli tak jakbyś miał dostęp do wielu bibliotek naraz i ich aktualizację bez zmieniania samej książki. Mam nadzieję, że te analogie bardziej, lepiej Ci to po prostu wytłumaczyły różnicę między tymi danymi strukturalnymi. I przejdźmy sobie teraz do kolejnej części. Implementacja danych strukturalnych na stronie internetowej jest jednym z kluczowych kroków w S E O, który pomaga wyszukiwarkom lepiej zrozumieć i indeksować treść Twojej strony. Oto podstawy implementacji danych strukturalnych, przykłady kodu dla różnych formatów oraz narzędzia, które mogą Ci w tym y, pomóc. I jeżeli chodzi o y, mikrodane, mikrodane są używane do adnotacji elementów H T M L w celu przekazania wyszukiwarkom szczegółowych informacji o zawartości strony. E, I teraz chciałem Wam pokazać jeszcze przykład, e, jak takie, jakby taki format może wyglądać. I tutaj macie pokazany właśnie ten przykład, w jaki sposób możemy to zaimplementować. Następnie przechodzimy do kolejnego formatu danych i w tym przypadku tak samo umieszczamy nasz kod w kodzie H T M L i tak jak wcześniej wspominałem, pozwala na bardziej, ten kod pozwala na bardziej złożone relacje między danymi. I tutaj właśnie tak samo mamy przykład, jak to mniej więcej może wyglądać. Przechodzimy jeszcze do kolejnej, do kolejnego formatu JSON.
I tutaj właśnie też Wam pokazałem, w jaki sposób możemy za pomocą właśnie tego formatu, formatu danych umieścić no, nasze dane strukturalne. Ja tutaj na przykład podałem przykład media, MediaMarktu i, i tak to mniej więcej może wyglądać. I to, co jeszcze tutaj warto wspomnieć, co już wcześniej mówiłem, że to jest jakby najbardziej preferowana metoda dodawania danych strukturalnych do strony internetowej, ponieważ ona nie wymaga mieszania danych z kodem H T M L. I to jest bardzo ważna informacja. I przejdźmy sobie teraz jeszcze do narzędzia i, i zasoby, jeżeli chodzi o dane strukturalne. I co my tutaj mamy? Mamy przede wszystkim Google Search Console i ona umożliwia monitorowanie, jak Twoja strona jest widoczna w Google, i w Google Search Console właśnie możemy też interpretować dane strukturalne. Następnie mamy narzędzia, narzędzie, przepraszam, do, do testowania danych schema i w tym, jak wejdziemy sobie pod ten link, to możemy sobie zweryfikować, czy dane strukturalne są poprawnie zaimplementowane i zrozumiałe dla Google'a. Następnie mamy schema kropka org i jest to strona, która zawiera pełną dokumentację i przykłady y, użycia. I służy ona do sprawdzania poprawności i zgodności danych strukturalnych z rekomendacjami schema kropka org, co pomaga właśnie zapewnić, że Twoje dane są zrozumiałe dla wyszukiwarek i innych narzędzi, które korzystają właśnie z tych danych. Następnie mamy jeszcze narzędzie, no, narzędzia online do testowania i eksperymentowania i ja w tym, ja zazwyczaj korzystam właśnie z tego pod tym linkiem, który jest pokazany na ekranie. To jest bardzo fajne narzędzie, możemy tam sobie właśnie wybrać, jakie chcemy umieścić mikrodane i dostaniemy od razu po prawej stronie wygenerowany format danych. Następnie mamy ChatGPT. Za pomocą właśnie ChatGPT, to jest bardzo właśnie też fajne, jakby ja głównie korzystam z tego narzędzia, które mówiłem wcześniej, tak, Schema Markup i z ChatGPT. Tylko trzeba wziąć pod uwagę, że ChatGPT, no zawsze musimy weryfikować, tak, co on tam nam odpowie. I po prostu, jeżeli mamy dostęp do ChatGPT, wpisujemy sobie w wyszukiwarkę, napisz mi mikrodane, czy to na przykład dane strukturalne JSON, na przykład dla jakiegoś produktu i on Wam po prostu odpowie na Wasze pytanie i wygeneruje Wam kod. Następnie umieszczacie go u siebie na stronie i możecie wtedy za pomocą tych narzędzi, które tutaj też omówiłem, przetestować, zweryfikować, czy jest OK i ewentualnie na bieżąco coś tam zmieniać lub modyfikować. Ok, i teraz pokażę Wam, jak stworzyć dane schema. I przejdźmy sobie do przykładów. Ja teraz przejdę sobie właśnie do czata G P T i wejdźmy sobie na przykład na Zalando i na przykład wybierzmy sobie jakieś, jakąś rzecz na przykład, tak? Na przykład taką. I chcielibyśmy dla niej wygenerować dane, dane schema. Jak możemy to zrobić za pomocą czata G P T? Wpisujemy mu napisz mi dane strukturalne, wpisujemy adres U R L i następnie wpisujemy, wpisujemy mu jeszcze informację, aby wygenerował to w JSONie. Tutaj właśnie mamy wygenerowane, możemy to umieścić następnie na stronie i tak jak wspominałem wcześniej, należy to potem przetestować, czy to wszystko się, czy wszystko się zgadza. To jest jakby jeden, pierwszy sposób, tak? Drugi sposób to, tak jak tutaj dziś pokazywałem Wam te narzędzie. I tak samo możemy sobie na przykład, chcielibyśmy umieścić dane strukturalne dla breadcrumbsów i na przykład chcielibyśmy dla, właśnie dla tych spodni to zrobić, tak? E, czyli tak jakby jest nasz e, drugi e, adres U R L. Pierwszy to będzie na przykład, e, e, już patrzymy, to jakby jest pierwszy sposób. Drugi sposób, e, należy skorzystać na przykład z tego narzędzia e, i na przykład chcielibyśmy e, skorzystać na przykład dla, mm, stworzyć dane strukturalne dla breadcrumbsów. I na przykład co? Możemy sobie ten produkt wybrać. I oczywiście tutaj tak na szybko to pokażę Wam, na jakiej to zasadzie działa. Na przykład tutaj sobie damy nasz adres, rybaczki damskie na przykład, a tutaj na przykład sobie damy stronę główną, tak? Tutaj oczywiście całą ścieżkę nawigacji kruczkowej należałoby tutaj pododawać. Ja tutaj po prostu pokażę Wam na szybko i na przykład damy Zalando.
I następnie w tym miejscu mamy wygenerowane nasze dane strukturalne. Oczywiście to są przykładowe, tak? Ja to pokazałem na szybko, jak to zrobić. Tu możemy sobie skopiować i następnie ten format danych tak nam się skopiuje i możemy go umieścić u siebie na, na stronie. Ok, jeżeli mamy omówione przykłady, to teraz jak dane strukturalne wpływają na S E O i pozycjonowanie w wyszukiwarkach. Jeżeli chodzi o dane strukturalne, to mają one kluczowe znaczenie dla S E O, ponieważ pomagają wyszukiwarkom lepiej zrozumieć zawartość strony, co może poprawić jej widoczność i pozycjonowanie. Poprzez precyzyjne opisywanie zawartości strony pomagają algorytmom indeksować treści bardziej efektywnie. Następnie należałoby sobie zadać pytanie, jak dane strukturalne mogą zmienić wygląd linków w wynikach wyszukiwania. To jest bardzo ciekawe, ponieważ dane strukturalne mogą zmienić właśnie wygląd wyników wyszukiwania poprzez tworzenie rich snippets. Rich snippets to wzbogacone fragmenty informacji, które mogą zawierać na przykład zdjęcia, oceny w postaci gwiazdek, ceny produktów, dostępności towarów i tak dalej. I takie informacje są widoczne bezpośrednio w wynikach wyszukiwania. Następnie omówmy sobie specyficzne przypadki użycia dla sklepów internetowych. Jeżeli chodzi o branżę e-commerce, no to dane strukturalne mają różnorodne zastosowania, które mogą znacząco poprawić doświadczenia użytkowników oraz nawet efektywność sprzedaży. I oto są jakby kilka specyficznych przypadków użycia. Jeżeli chodzi o produkty, to implementacja, implementacja danych strukturalnych dla produktów pozwala na wyświetlanie szczegółowych informacji w wynik-, w wynikach wyszukiwania, takich właśnie jak cena, opis, zdjęcie produktu, co może zachęcić potencjalnych klientów do, do odwiedzenia po prostu strony. Mamy też takie coś jak recenzje. Dane strukturalne mogą być wykorzystane do prezentacji ocen produktów i recenzji bezpośrednio w wynikach wyszukiwania. I to buduje właśnie też między innymi zaufanie i może przekonać klientów do zakupów. Następnie mamy jeszcze taką fajną opcję jak dostępność. Informacja o dostępności produktów, takie jak w magazynie czy niedostępny, mogą być natychmiastowo przekazywane wyszukiwarkom i to pomaga klientom w szybszym podejmowaniu decyzji zakupowych. I teraz sobie jeszcze powiedzmy tak na zakończenie, jakie są główne korzyści z implementowania danych strukturalnych. Przede wszystkim pomagają wyszukiwarkom lepiej zrozumieć zawartość strony, co może polepszyć ranking i widoczność w wynikach wyszukiwania. Następnie mamy C T R. Wyższe C T R-y dzięki Rich Snippets, tutaj jak wcześniej opisywałem, są to rozszerzone informacje w wynikach wyszukiwania, Przyciągają większą uwagę użytkowników i zwiększają prawdopodobieństwo kliknięcia. Mamy tak samo kolejny czynnik i jest to po prostu lepsze zrozumienie treści przez algorytmy. Strukturyzacja danych umożliwia algorytmom lepsze zrozumienie kontekstu i związanych informacji, co przekłada się na lepsze dopasowanie treści do zapytań użytkowników. I tutaj na zakończenie chciałem podziękować Wam za, za udział w dzisiejszym materiale o danych schema. Zachęcam Was również do dalszego eksplorowania tego tematu i, i wykorzystania zdobytej wiedzy w praktyce. Do zobaczenia.